Witam ponownie, zagrajmy w Scrapland. W dzisiejszym odcinku znajdziemy ostatnie plany, wiem, gdzie one są. Przynajmniej mam nadzieję, że wiem, gdzie one są. Bo o ile nie zniknęły z tamtego miejsca, kiedy ostatnio patrzyłem, gdzie one są, to powinny tam być. Otóż one są gdzieś pod schodami. Nie są pod tymi schodami, więc są pod tymi schodami. Właściwie to nie są to schody, tylko to jest rampa bardziej, a ty idź sobie stąd ode mnie. Idź ode mnie. Haha. Pod schodami mnie nie... Miałeś mnie nie znaleźć pod schodami. Ach. No dobra, plany pojazdu LOT. I to są, moi drodzy, wszystkie nowe plany dla Rudego, dlatego najlepiej stąd sobie już iść. Zanim polecimy do ratusza, skusimy się na plany, na nowy pojazd. Trzeba sobie tworzyć nowe pojazdy, bo to jest dobre. Dlatego zmienię się w Detritusa i Avanti. Co nie brzmi tak dobrze, jak myślałem, że zabrzmi, jednakże cóż. Jednakże cóż. Muszę poprawić słuchawki sobie trochę. Tak. Profesjonalność. O, no dobra, czy jest coś ciekawego, co mogę ukraść? Nie. Dlatego wezmę sobie mój wierny Detritus Urban Mobile. I zanim pojedziemy sobie do Rudego siać zamęt i zniszczenie, to będziemy sobie siać zamęt i zniszczenie na ulicach.
Units 2 and 3, destroy the offender.
Ponieważ pieniądze się przydadzą. A, coś niestety tak czuję, że mogę potrzebować trochę kasy. A jaki jest lepszy sposób na kasę niż niszczenie pojazdów?
Corner him, come on, corner him.
O ile się wleci w monetę. Przy okazji policja jest tylko takim jest taką małą niedogodnością. I dlaczego ktoś mi zabrał kasę? Moja kasa. W sumie. Za demolkę patrolu policji też się coś tam dostaje. O! Czy ty wziąłeś moją kasę? Jak śmiesz! Ode mnie, wielkiego sekatora. No, na przykład i przydałoby się ciebie zniszczyć. Wytankował to dla niego, to spisek.
That guy's mocking us.
Oczywiście, że się z was nabijam. Jestem policją. O, wezmę sobie to. Moja kasa. Tak myślę, że do 10 tysięcy. Powiedziałem do 10 tysięcy.
Corner him. Come on, corner him.
A, no dobra, może być i 11. Teraz trzeba zgubić pościg. Więc będziemy latać w kółko. Oczywiście nie da się tutaj latać w kółko. Najlepszą metodą na zniszczenie pościgu jest zmuszenie policji, żeby poleciała po uzupełnienie amunicji. Oni sobie uciekają, my sobie uciekamy.
I've tracked you down. I've lost him. I've lost him.
I otóż to. Teraz tylko znaleźć najlepszą drogę do Rudego. Puh. To będzie ciężkie. Pyrli, pyrli, pyrli. O, tu jest przejście. Doskonale. Gdzie jest ten gigantyczny głaz? Jest tutaj gigantyczny głaz. Myślę, że powinno mi starczyć na... Jak mu tam, na nowy pojazd. Mogę się mylić, ale myślę, że 11 tysięcy to jest hu, hu, hu i trochę w tym momencie. Mógłbym sobie polatać poza nagraniem i zarobić na przykład miliard albo coś. Ej, co to jest? Nie gadaj teraz z tym robotem. Nie, nie gadaj. Buduj pojazd. W takim razie ciebie sprzedamy i ciebie też sprzedamy. Co? 400 za... No dobrze, mamy Urbana, mamy Żuka, Trzmiela i Lot. Teraz tutaj Trzmiel, zobaczmy, korpus 700, waga, o. A lot to... No to jako nasz bojowy weźmiemy sobie Trzmiela. Silniki! Najlepszy silnik, jaki możemy, to Trzmiel. Przy okazji mamy tutaj już dwa zestawy silników, czyli możemy sobie ustalić różne silniki. No ale jako taki bardzo powolny wóz, on będzie u nas miał wszystko obładowane. Za ulepszenie nic się nie płaci. Jeszcze tutaj nie mamy. No i korpus. 220, tego się nie da zabić. Tego się nie będzie dało zabić, ale patrzcie, 434 i... A taka krzywa. No dobrze, to w takim razie zobaczmy żuk. Żuk się prezentuje jak? O. Rolka nie działa tak, jak myślałem, że będzie działać. No dobrze. 690. Co nie? A, no to przepraszam bardzo.
No to przepraszam bardzo. Jednak mnie nie stać. No na przykład damy sobie może lot. Też mnie nie będzie stać. Ach. To wiecie co? Może korpus sobie tutaj. Bo naprawdę na co mi 220 korpusu? Równie dobrze mogę sobie wziąć 200. 200, a tobie dać silnik tutaj. Silnik, załóżmy jaki mogę tobie dać tutaj. I nadal jesteś wolniejszy od takiej turystycznej osy, którą sobie teraz zrobię. Chociaż czy ja chcę turystyczną osę? Może turystyczny lot 390. Albo wiecie co? No. Może być. Turystyczny lot. A będę sobie musiał pofarmić trochę kasy. Dobra, kto by pomyślał, że tworzenie nowych wozów narzędzi masywnej zagłady, całkowitej zagłady jest takie funduszochłonne. No dobra, skoro jesteśmy tutaj, to może polecimy do szalonego gracza. Nikt się nie spodziewał tego, że polecimy do szalonego gracza, prawda? Ej, podoba mi się szybkość tego wozu, naprawdę, jest spoko. Ui. Ale powiem wam, że będziemy mieli jeszcze szybsze wozy. O tak. Na przykład wóz Berto jest tak szybki, z tego co pamiętam. No dobra, pyk. To wygląda dziwnie z tymi silnikami. Silniki trzmiel. Bądź też czmiel, jeśli ktoś tak wymawia. Czmiel. Ho, ho, czmiel. No ale dobra. Ej, nie ma burmistrza. Burmistrzu, dlaczego zostawiłeś swoich wyborców na pastwę losu? Szef policji też nie powinno być. Doskonale.
Hi.
What can I do for you, Detritus?
A, super zakład.
What is this super crazy bet about?
I coś mi zaczyna wiercić.
This super crazy bet will take place in the Forbidden Area, an ancient human city. It's a race. To win, collect a number of buoys. Bear in mind that only the one carrying the baton can pick buoys up. The prize is an upgrade for the swarm missiles.
I'm gonna kick ass.
Let's see what you're made of.
To jest nowy typ wyścigów. To jest typ wyścigów w stylu zalicz wszystkie boje, jednakże tylko wtedy, kiedy masz pałeczkę w ręku. Dlatego też weźmiemy nasz bojowy wóz, bo jednak tą pałeczkę trzeba przejąć.
A, w sumie przydałby się do takich wyścigów lekko opancerzony, dosyć szybki wóz. Swoją drogą. Wow, to jest dosyć powolne.
Gentlemen, this super crazy bet may begin!
No to próbuję tam dolecieć. A, przydałoby mi się pozbierać amunicję jakąkolwiek jeszcze po drodze. Tylko czy tutaj jest jakakolwiek amunicja po drodze? Jest! O, wykręć! To jest takie toporne. O. No dobra, z takim arsenałem możemy lecieć. A, zobaczmy. Ha. No dobra. To powinno być ciekawe. O, mogę zbierać w boje, doskonale. O Jezu Chryste! To jest takie toporne! A! Naprawdę, jeśli ma się taki bardzo tankowaty wóz, to można sobie całkowicie olać szybkość. Wystarczy tylko mieć pałeczkę, ale problem w tym, że jeśli tę pałeczkę będzie miał ktoś inny, no to wtedy może być ciężko. A, i wszyscy chcą nas zabić, co za zdziwienie. No ale dobra. Te wyścigi są względnie proste. Przynajmniej na razie są względnie proste. W sumie minę mu podstawiłem. Haha, czemu nie? Ha, macie miny! Ach, wolny trzmiel. Ma kopa mimo wszystko, ale jest tak toporny. Jak można być tak topornym? A ty gin. Szkoda, że nie ma żadnych bonusów za zabijanie przeciwników tutaj. No ale skoro to jest wyścig, to wyścig. Tu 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 tu. Co kolejny? Czy oni się ustawiają w takich samych pozycjach zawsze? Jeszcze 5. Dalej, dalej, trzmielu sekatora. Raz, dwa, trzy.
Well done, Detritus. You've beaten them all.
Whee!
Scrapus, Corruptus, Porkins, Igor i Multiplus. Ej, Multiplus! Tak się zastanawiałem, czy jeszcze będziemy z Multiplusem kiedyś mieli do czynienia. No ale dobra, zobaczmy, jakie jeszcze mamy super zakłady. Mamy wyścigi z glinami. Tutaj trzeba wyzwać takiego gliniarza na wyścig. A trzeba biurasy, czyli spinacze. Biurasy inaczej spinacze pielęgniarką zabić, bo pielęgniarka może tak po prostu bić kogoś. No i nadpisywać postacie tak, jak się zwyczajnie nadpisuje prawym przyciskiem myszy. Ale zanim zakończę ten odcinek, to jeszcze skoczę do, jak mu tam, do Rudego. Ponieważ mamy upgrade do broni Swarm, do naszych kochanych rakietek. I to chyba całkiem niezły upgrade, bo to chyba będzie zwiększać celność. Każda broń ma dwa upgrade'y. W sumie nie chciałem tym lecieć, ale zobaczymy, jak się tym lata po mieście. O, no dupy nie urywa, powiem szczerze. Powiem szczerze, dupy nie urywa, ale czemu nie? Wii. Mógłbym trochę pofarmić kasy. Au, ha, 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 nie wleciał tam. That's what she said. Tu, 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 tu. Oj, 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 oj. Hello. A, holować się. Ja nie mogę. Dobra, do takich wozów trzeba mieć sporo cierpliwości. Naprawdę sporo cierpliwości. Cześć, Rudy! Follow the blue arrow on your radar. Zobaczmy. Tu masz. A, w sumie mogę podgląd. 434 masz speeda, a ty masz 398. Ech. O, to jest polepsza trafność rakiet i to jest bardzo dobre. A przy okazji skorzystam z reszty mojej kasy i sobie dam tutaj korpus. No dobrze, ale to by było na tyle w tym odcinku z serii Zagrajmy w Scrapland. W następnym odcinku polecimy do ratusza, więc do następnego razu, roboty.